Powiedz, jak mam wierzyć w ten świat, gdy ciągle piję, choć wiem, że to nie rozwiąże spraw. Powiedz, jak mam wierzyć, że hajs przyjdzie, gdy wkładam w muzykę więcej, niż może mi dać. Powiedz, jak mam wierzyć, że ty jesteś tą właśnie jedyną, którą będę miał we krwi. Powiedz jak, kiedy wokół mnie tylko samotność. Życie to zimna gra, wszędzie dragi i picie. Życie jest jak Coldplay, to jest nasz hymn na weekend. Znam tylko nienawiść, przemoc, nie umiem od tego odbić, więc nie mam problemów z weną. Powiedz, jak mam wierzyć w azymut, wystarczy jeden telefon i tydzień chodzę do tyłu, a ty mówisz, że my chcemy być famous, hej, hej. Znów się wymykam z domu, palę fajki na drodze. Zamiast świrować gwiazdy, miałem podjeżdżać wozem po nasze dzieci, a reszta to miał być tylko dodatek. Zamiast koncertów za papę, pisków od małolatek. A dziś nie mam wyboru już więcej, mało, hej, hej. A dziś jestem kimś, kogo byś nigdy nie chciała, hej, hej. Powiedz, jak mam wierzyć w ten świat, gdy ciągle piję, choć wiem, że to nie rozwiąże spraw. Powiedz, jak mam wierzyć, że hajs przyjdzie, gdy wkładam w muzykę więcej, niż może mi dać. Powiedz, jak mam wierzyć, że ty jesteś tą właśnie jedyną, którą będę miał we krwi. Powiedz jak, kiedy wokół mnie tylko samotność. Ja naćpałem się tobą jak Jimmy Morrison, chociaż czasami ci pokazuję drzwi jak The Doors. Krzyki, krzyki i go home, albo biorę cię na łóżko and give me some noise. Chcę mieć świat w łapach tak jak twoje cycki. Jebie Azkaban, wysokie cele mam z nimi. Nie, nie naprawia, tylko akceptuję blizny. Chyba znowu jest sama, bo nie schodzę jej z playlisty. Jej uśmiech to mój noktowizor, który pozwala mi zobaczyć sens w mieście brudu, którego nienawidzą. Tu opada deszcz z niewsiąkniętych łez. Lubię, kiedy się pierdoli jak Jenga. Stworzyliśmy te demony jak Gengar. Moja własna Kendall, nagrywamy serial. Zajebali tak mocno, że nie pamiętam. Powiedz, jak mam wierzyć w ten świat, gdy ciągle piję, choć wiem, że to nie rozwiąże spraw. Powiedz, jak mam wierzyć, że hajs przyjdzie, gdy wkładam w muzykę więcej, niż może mi dać. Powiedz, jak mam wierzyć, że ty jesteś tą właśnie jedyną, którą będę miał we krwi. Powiedz jak, kiedy wokół mnie tylko samotność.